Morgan Stanley wchodzi w krypto? Rynek żyje plotkami o ETF-ach na Bitcoina i Solanę. ETF na XRP zmienia zasady gry. Inwestorzy szukają stabilnych zysków poza samą ceną. Ethereum bije rekord użycia. Sieć pęka w szwach, a cena pozostaje spokojna. Shiba Inu skasowała zero, ale tylko na chwilę. Rynek szybko ostudził emocje. Tajemnicze rezerwy bitcoina w Wenezueli. Polityka miesza się z rynkiem krypto. Solana wchodzi do wielkiej gry. Instytucje lokują miliard dolarów w ETF-ach. Zanim zaczniemy, witam wszystkich na kanale Krypto Wiadomości Polska, miejscu, gdzie każdego dnia dostajecie najświeższe newsy ze świata kryptowalut. Zachęcam do subskrybowania i kliknięcia dzwonka, żeby zawsze być na bieżąco z nowinkami oraz zostawienia łapki w górę i podbijania filmu, jeśli się Wam spodobał, a także aktywnej dyskusji w komentarzach na tematy poruszone w materiale. A teraz zapraszam na dzisiejszy film. Morgan Stanley wchodzi w krypto? Rynek żyje plotkami o ETF-ach na Bitcoina i Solanę. Rynek kryptowalut znowu przyspiesza, a wszystko za sprawą doniesień, które elektryzują inwestorów na całym świecie. Według informacji krążących w mediach kryptowalutowych, gigant z Wall Street, czyli Morgan Stanley, miał złożyć wnioski rejestracyjne dotyczące funduszy ETF opartych na Bitcoinie oraz Solanie. Dokumenty miały trafić do amerykańskiej Komisji Papierów Wartościowych i giełd na początku stycznia 2026 roku. Brzmi jak przełom? Być może. Problem w tym, że na ten moment są to wyłącznie doniesienia z drugiej ręki. Nie ma żadnego oficjalnego potwierdzenia ani ze strony samej komisji, ani ze strony Morgan Stanley. Brakuje komunikatu prasowego, brakuje wpisu w rejestrach dostępnych publicznie i brakuje komentarza ze strony władz banku. Mimo to sama plotka wystarczyła, by rynek zaczął spekulować. Gdyby tak duża instytucja finansowa rzeczywiście zdecydowała się na uruchomienie funduszy ETF opartych na Bitcoinie i Solanie, byłby to kolejny sygnał, że kryptowaluty coraz mocniej wchodzą do głównego nurtu finansów. Dla Bitcoina oznaczałoby to dalsze umacnianie pozycji jako cyfrowego aktywa inwestycyjnego, a dla Solany ogromny prestiż i potencjalny napływ kapitału instytucjonalnego. Na razie jednak wszystko pozostaje w sferze domysłów. Nie pojawiły się żadne wypowiedzi prezesa Morgan Stanley ani innych przedstawicieli banku. Nie ma też żadnych twardych danych finansowych, które potwierdzałyby przygotowania do uruchomienia takich produktów. Historia pokazuje, że same zapowiedzi lub nawet plotki dotyczące funduszy ETF potrafią wpływać na nastroje rynkowe. Często wystarczy sugestia zainteresowania dużych graczy, by inwestorzy zaczęli reagować emocjonalnie. Dlatego w tym przypadku warto zachować chłodną głowę i opierać się wyłącznie na potwierdzonych informacjach. Podsumowując, jeśli doniesienia okażą się prawdziwe, możemy mieć do czynienia z kolejnym ważnym krokiem w stronę adopcji kryptowalut przez wielkie instytucje finansowe.
Dopóki jednak nie pojawi się oficjalne stanowisko Morgan Stanley lub Komisji Papierów Wartościowych i Giełd, cały temat należy traktować jako spekulację. Rynek czeka, inwestorzy obserwują, a prawda jak zwykle okaże się kluczowa. ETF na XRP zmienia zasady gry. Inwestorzy szukają stabilnych zysków poza samą ceną. Uruchomienie funduszu ETF typu spot opartego na XRP coraz wyraźniej przybliża tę kryptowalutę do świata tradycyjnych finansów. Dla wielu inwestorów to sygnał, że XRP może wchodzić w nową długoterminową fazę wzrostu. Historia rynku pokazuje, że fundusze ETF potrafią znacząco zwiększyć płynność i zainteresowanie instytucji. A najlepszym dowodem jest tu przykład Bitcoina. Jednocześnie inwestorzy doskonale wiedzą, że krótkoterminowa zmienność cen potrafi być brutalna. Dlatego obok oczekiwań na wzrost kursu coraz więcej posiadaczy XRP zaczyna łączyć narrację ETF-ową ze strategiami nastawionymi na regularny dochód. Na tym tle coraz częściej pojawia się temat stakingu XRP jako sposobu na pasywne zarabianie, niezależne od codziennych wahań rynku. Platformy stakingowe związane z XRP promują rozwiązania, które mają zapewniać codzienne wypłaty i większą przewidywalność. Według deklaracji operatorów użytkownicy mogą blokować swoje środki i otrzymywać regularne rozliczenia, bez konieczności ciągłego śledzenia wykresów. W materiałach promocyjnych pojawiają się informacje o stabilnych dziennych przychodach sięgających łącznie nawet kilku tysięcy euro, co dodatkowo podkręca zainteresowanie inwestorów szukających spokojniejszych strategii. Jedną z takich platform jest XRP Staking, która przedstawia się jako globalny regulowany podmiot działający z Wielkiej Brytanii i zgodny z europejskimi ramami prawnymi MiFID drugiej generacji. Firma deklaruje coroczne audyty bezpieczeństwa przeprowadzane przez jedną z największych firm doradczych na świecie oraz ubezpieczenie środków użytkowników w renomowanym londyńskim towarzystwie ubezpieczeniowym. Od strony technicznej platforma ma opierać się na rozwiązaniach klasy korporacyjnej, zapewniających bardzo wysoką stabilność systemu. Według opinii użytkowników z Europy kluczową zaletą jest przewidywalność i przejrzystość rozliczeń. Dla wielu osób staking staje się alternatywą dla spekulacji cenowej, szczególnie w okresach, gdy rynek porusza się nerwowo. Pojawiają się też argumenty związane z ekologią, zgodnością regulacyjną oraz podobieństwem tego modelu do klasycznych instrumentów finansowych. Prezes platformy podkreśla, że celem jest umożliwienie inwestorom na całym świecie bezpiecznego i zgodnego z prawem zwiększania wartości posiadanych kryptowalut, zwłaszcza na rynkach europejskich, gdzie regulacje odgrywają kluczową rolę. Podsumowując, start ETF-u na XRP może otworzyć nowy rozdział dla tej kryptowaluty, ale zmienność rynku pozostanie faktem. Dla części inwestorów staking jawi się jako sposób na zamianę potencjalnej hossy w realny, regularny przepływ gotówki. Czy okaże się to długoterminowym trendem, pokażą najbliższe miesiące, ale jedno jest pewne. XRP coraz śmielej wchodzi do świata finansowego mainstreamu.
Ethereum bije rekord użycia. Sieć pęka w szwach, a cena pozostaje spokojna. Ethereum właśnie zapisało nowy rozdział w swojej historii. Pod koniec grudnia 2025 roku sieć przetworzyła ponad 2 miliony 200 tysięcy transakcji w ciągu jednego dnia. To najwyższy dzienny wynik, jaki kiedykolwiek odnotowano. Co istotne, ten rekord nie był efektem spekulacyjnej gorączki, lecz realnego, codziennego użycia blockchaina. Za gwałtownym wzrostem aktywności stoją przede wszystkim stablecoiny, zdecentralizowane finanse oraz rozwiązania drugiej warstwy, które coraz częściej przejmują ruch z głównej sieci. Kluczową rolę odegrały także bardzo niskie opłaty. Średni koszt transakcji utrzymywał się na poziomie kilkunastu centów, co pozwoliło obsłużyć ogromny wolumen bez zatorów i bez przeciążenia sieci. To właśnie ten element przyciąga dziś szczególną uwagę analityków. Ethereum pokazuje, że potrafi skalować się w praktyce, a nie tylko w teorii. W przeszłości podobne skoki aktywności oznaczały drogie transakcje i zapchany blockchain. Tym razem sytuacja wygląda zupełnie inaczej. Sieć działała płynnie, szybko i tanio, co jeszcze kilka lat temu wydawało się trudne do osiągnięcia. Co ciekawe, rekordowe użycie nie przełożyło się na gwałtowny ruch cenowy. Kurs Etheru przez cały ten okres pozostawał stabilny, krążąc w wąskim przedziale wokół poziomu 3000 dolarów. Dla jednych to rozczarowanie, dla innych bardzo pozytywny sygnał. Rynek wygląda dojrzalej, mniej nerwowo, a cena zdaje się odzwierciedlać realną adopcję, a nie chwilową spekulację. Coraz częściej mówi się też o rosnącym zainteresowaniu ze strony instytucji. Niskie opłaty, przewidywalność działania i wysoka przepustowość sprawiają, że Ethereum zaczyna przypominać infrastrukturę finansową, a nie eksperyment technologiczny. Dla dużych graczy to kluczowy argument, zwłaszcza gdy wolumen transakcji rośnie, a koszty pozostają niskie. Obecny rekord przebił wcześniejsze szczyty z czasów hossy sprzed kilku lat, kiedy wysoka aktywność szła w parze z drogimi transakcjami. Tym razem sytuacja jest odwrotna. Użycie rośnie, sieć jest wydajniejsza, a rynek zachowuje spokój. Historycznie podobne momenty często prowadziły do opóźnionych reakcji cenowych. Ethereum wysyła więc jasny sygnał. Blockchain żyje, jest intensywnie używany i gotowy na większą skalę. Pytanie nie brzmi już, czy sieć da radę technicznie, lecz kiedy rynek zacznie to w pełni wyceniać.
Chcesz być o krok przed innymi? Dołącz do naszego Telegrama. Szybkie newsy, sygnały Rafała i najświeższe airdropy tylko dla subskrybentów. Jest to nasz jedyny oficjalny kanał. Link w opisie filmu.
Shiba Inu skasowała zero, ale tylko na chwilę. Rynek szybko ostudził emocje. Cena memecoina Shiba Inu w ostatnich dniach przyciągnęła uwagę inwestorów, gdy na moment przebiła ważną barierę psychologiczną, na którą rynek czekał od dawna. Po długim okresie spadków i ruchu bocznego SHIB zdołał w trakcie jednej sesji skasować zero i wznieść się powyżej poziomu 1/100 tysięcznej dolara. Radość nie trwała jednak długo. Wzrost został szybko cofnięty, a rynek jasno pokazał, że był to raczej techniczny zryw niż początek nowego trendu wzrostowego. Z technicznego punktu widzenia ruch ten był istotny.
Cena Shiba Inu przebiła bowiem średnią kroczącą z ostatnich 100 dni, która od dłuższego czasu pełniła rolę silnego oporu. W normalnych warunkach taki sygnał często uruchamia lawinę zakupów i zachęca kolejnych inwestorów do wejścia na rynek. Tym razem scenariusz okazał się zupełnie inny. Gdy cena dotarła do kluczowego poziomu, na rynku pojawiła się fala zleceń sprzedaży. Podaż szybko przewyższyła popyt, a presja sprzedających błyskawicznie sprowadziła kurs z powrotem w dół. Dynamika tego ruchu sugeruje, że wielu posiadaczy SHIB potraktowało wzrost wyłącznie jako okazję do realizacji szybkiego zysku, a nie jako sygnał do długoterminowego trzymania tokena. Obecnie Shiba Inu wciąż znajduje się w fazie próby odbudowy po wcześniejszych spadkach. Krótkoterminowe wskaźniki techniczne pokazują chwilową poprawę, jednak cena nadal pozostaje poniżej poziomów wyznaczających długoterminowy trend. To oznacza, że sprzedający wciąż mają przewagę, a każdy test oporu kończy się podobnym scenariuszem, czyli szybkim cofnięciem. Warto zwrócić uwagę na wolumen obrotu, który w tej sytuacji wysyła ostrzegawcze sygnały. Podczas wzrostu faktycznie pojawiło się więcej transakcji, ale był to raczej impulsowy napływ kapitału niż solidna akumulacja. Zdrowy zwrot trendu wymaga stabilnego, rosnącego wolumenu, który utrwala nowe poziomy cenowe. Tutaj tego zabrakło. Co więcej, gdy sprzedaż zaczęła dominować, aktywność handlowa gwałtownie spadła. To sugeruje, że większość nowych uczestników rynku postrzega Shiba Inu jako narzędzie do krótkoterminowej spekulacji, a nie projekt do długofalowego budowania pozycji. Historia tego ruchu pokazuje jednoznacznie, że symboliczne poziomy cenowe, nawet tak emocjonujące jak skasowanie zera, nie wystarczą. Aby wzrost był trwały, potrzebne są cierpliwość inwestorów, wiara w projekt oraz wsparcie ze strony wolumenu. Na ten moment Shiba Inu wciąż czeka na spełnienie tych warunków. Tajemnicze rezerwy bitcoina Wenezueli. Polityka miesza się z rynkiem krypto. Światowe rynki finansowe z uwagą śledzą wydarzenia wokół Wenezueli po doniesieniach o zatrzymaniu prezydenta Nicolasa Maduro przez władze Stanów Zjednoczonych. Choć informacje te nie zostały oficjalnie potwierdzone, natychmiast odżyły stare spekulacje na temat domniemanych państwowych rezerw bitcoina, które Wenezuela miała gromadzić w ukryciu, omijając międzynarodowe sankcje. Plotki o tym, że wenezuelski rząd mógł wykorzystywać bitcoina jako alternatywny system finansowy, krążą od lat. Gdy presja sankcyjna ze strony Stanów Zjednoczonych rosła, część analityków sugerowała, że władze w Caracas mogły sięgnąć po kryptowaluty, by utrzymać przepływ wartości poza tradycyjnym systemem bankowym. Obecna burza polityczna tylko dolała oliwy do ognia, a inwestorzy zaczęli spekulować, że ewentualne postępowania prawne mogą ujawnić wcześniej ukryte cyfrowe aktywa powiązane z państwem.
Według nieoficjalnych teorii, jeśli takie rezerwy faktycznie istnieją, nie były one budowane poprzez otwarte zakupy na rynku. Wskazuje się raczej na pośrednie metody, nielegalny handel złotem, transakcje naftowe realizowane przez pośredników czy zamianę stablecoinów na bitcoina. Żadna z tych wersji nie została jednak potwierdzona, choć podobne mechanizmy obserwowano wcześniej w krajach objętych restrykcjami gospodarczymi. Reakcja rynku bitcoina pozostaje jednak wyjątkowo ostrożna. Traderzy i instytucje finansowe zdają sobie sprawę, że na razie mamy do czynienia wyłącznie z narracją opartą na domysłach. Dopóki nie pojawią się wiarygodne dane z blockchaina, większość dużych graczy nie zamierza zmieniać swoich długoterminowych strategii inwestycyjnych. Dodatkowym elementem układanki są kwestie prawne. Gdyby organy ścigania zidentyfikowały portfele kryptowalutowe bezpośrednio powiązane z przestępstwami lub łamaniem sankcji, środki te mogłyby zostać zamrożone na lata. Taki scenariusz czasowo ograniczyłby podaż bitcoina w obiegu, co rynek bierze pod uwagę, choć traktuje to raczej jako teoretyczną możliwość. Eksperci od analizy blockchaina studzą jednak emocje. Choć sieć bitcoina jest publiczna, ukrywanie dużych zasobów poprzez dzielenie środków na wiele portfeli, użycie pośredników czy zaawansowanych narzędzi maskujących staje się z czasem coraz trudniejsze. Zdaniem badaczy, trwałe ukrywanie ogromnych wartości w bitcoinie byłoby dziś wyjątkowo skomplikowane. Wielu analityków pozostaje więc sceptycznych. Podkreślają, że nadzwyczajne tezy wymagają twardych dowodów, a jak dotąd żadne dane on-chain nie potwierdzają istnienia rezerw o skali przypisywanej Wenezueli. Dlatego większość profesjonalnych inwestorów traktuje ten temat bardziej jako ryzyko geopolityczne niż realny czynnik wpływający na podaż bitcoina. Podsumowując, historia rzekomych rezerw bitcoina Wenezueli pozostaje w sferze spekulacji. Jednocześnie doskonale pokazuje, jak wydarzenia polityczne potrafią błyskawicznie przenikać do świata kryptowalut, wpływając na nastroje rynku nawet bez twardych dowodów. W miarę rozwoju sytuacji prawnej inwestorzy będą uważnie obserwować, czy pojawią się jakiekolwiek potwierdzenia jednej z najbardziej uporczywych geopolitycznych zagadek świata krypto. Solana wchodzi do wielkiej gry. Instytucje lokują miliard dolarów w ETF-ach. Rynek kryptowalut właśnie otrzymał kolejny sygnał, że instytucje finansowe zmieniają swoje podejście. Fundusze ETF powiązane z ekosystemem Solany przekroczyły ważny kamień milowy. W regulowanych produktach giełdowych opartych na tej sieci ulokowano już ponad miliard dolarów. To wyraźny znak, że zainteresowanie kryptowalutami wykracza dziś daleko poza Bitcoina i Ethereum. Moment jest szczególnie ciekawy. Na rynkach wciąż dominuje ostrożność, a mimo to kapitał systematycznie płynie do funduszy opartych na Solanie. Według potwierdzonych danych łączna wartość aktywów zarządzanych przez solanowe ETF-y przekroczyła poziom miliarda dolarów, co stanowi niewielki, ale symbolicznie istotny procent całej kapitalizacji tej kryptowaluty. Dla rynku to jasny sygnał, że nie jest to chwilowa moda.
Wyraźnym liderem tego trendu jest fundusz Bitwise, którego ETF oparty na Solanie i stakingu dominuje nad konkurencją. Zarządza on aktywami wartymi kilkaset milionów dolarów, zdecydowanie więcej niż pozostali gracze. Klucz tkwi w konstrukcji produktu. Fundusz nie tylko odwzorowuje cenę Solany, ale jednocześnie generuje dodatkowy dochód dzięki stakingowi, który odbywa się wewnątrz struktury funduszu. Dla inwestorów instytucjonalnych to rozwiązanie wyjątkowo atrakcyjne. Z jednej strony daje ekspozycję na cenę aktywa, z drugiej oferuje dodatkowy strumień przychodu, a wszystko to w ramach przejrzystych i regulowanych zasad. Dokładnie tak, jak robią to długoterminowi uczestnicy sieci Solana, lecz bez konieczności samodzielnego zarządzania kryptowalutami. Choć jeden fundusz wysuwa się na prowadzenie, pozostali emitenci również konsekwentnie budują swoje pozycje. Produkty oferowane przez Grayscale, Fidelity i VanEck zgromadziły łącznie setki milionów dolarów. Dane z rynku pokazują też regularne napływy kapitału oraz solidny wolumen obrotu, co sugeruje trwałe zainteresowanie, a nie krótkoterminową spekulację. Analitycy zwracają uwagę, że gdy fundusze ETF osiągają taką skalę, często stają się stałym elementem portfeli inwestycyjnych. To z kolei wpływa na płynność rynku, zmniejsza rotację aktywów i może z czasem stabilizować zachowanie ceny. Ma to również znaczenie dla samej struktury rynku Solany. Aktywa trzymane w ETF-ach zazwyczaj pozostają zablokowane na dłużej, co ogranicza presję sprzedażową. W przypadku produktów ze stakingiem dodatkowo zmniejsza się ilość monet dostępnych w obrocie, ponieważ realnie uczestniczą one w zabezpieczaniu sieci. Szybkość działania Solany i niskie koszty transakcyjne sprzyjają takiemu modelowi. Dla instytucji to dowód, że mają do czynienia nie tylko z aktywem spekulacyjnym, ale z działającą infrastrukturą finansową. Choć ten miliard dolarów nie wywołuje krzykliwych nagłówków, jego znaczenie jest ogromne. To cichy sygnał, że kapitał instytucjonalny wybiera strukturę, przejrzystość i długoterminową ekspozycję zamiast emocjonalnych ruchów cenowych. Przekroczenie tego poziomu nie oznacza szczytu. To raczej początek nowego etapu, w którym Solana coraz wyraźniej zaznacza swoją obecność w globalnym systemie finansowym jako poważny gracz, a nie tylko szybki blockchain dla entuzjastów technologii. To już wszystko na dzisiaj. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę, podbij film, subskrybuj i kliknij dzwonek, ponieważ bardzo nam to pomaga w rozwijaniu się, regularności oraz polepszaniu jakości treści, które Wam dostarczamy. Zachęcam do dyskusji w komentarzach na przedstawione tematy, który news był najmocniejszy i co jeszcze chcielibyście zobaczyć na kanale. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Ostrzeżenie o ryzyku. Żadna z analiz ani informacji zawarta w tym filmie czy kanale nie jest rekomendacją inwestycyjną w rozumieniu przepisów rozporządzenia ministra finansów z dnia 19 października 2005 roku w sprawie informacji stanowiących rekomendacje dotyczące instrumentów finansowych lub ich emitentów. Dziennik Ustaw z 2005 nr 200/6, pozycja 1715. Wszystkie informacje są prywatną sugestią właścicieli kanału, którzy nie ponoszą odpowiedzialności za działania widzów na rynku kryptowalut podjęte na podstawie informacji zawartych na nim oraz poniesione przez to zyski bądź straty. Każdą informację należy poddać własnej analizie i w oparciu o nią podjąć stosowną decyzję. Nie polecam kopiować moich zagrań ani analiz. Kanał oraz zawarte na nim informacje, analizy czy relacje wyłącznie mają charakter rozrywkowy. Pamiętaj, że inwestowanie na rynku kryptowalut niesie ze sobą ryzyko utraty części lub całości środków. Wchodząc w ten rynek podejmujesz własną, świadomą decyzję i akceptujesz to.